Huntsman. Tak się przyzwyczaiłem jak w gorce ruskiej, rosyjskiej. Trochę padało, także problemy z krzesiwem chyba nie powinienem mieć, bo tu tyle brzus jest, proszę Państwa, dookoła mnie, że można spokojnie. Dobra, na zagaszenie muszę mieć. Pamiętajmy, las płonie szybko, rośnie wolno. Podpalić ogień to każdy debil potrafi, ale posadzić już nie. Libację w lesie zrobić, kurwa jego mać, to już każdy potrafi. Ale idziesz do lasu, bierzesz pół litra, chłopie, pełną masz siły wypić, a pustej nie masz siły wyrzucić, to później ludzie muszą chodzić po lasach i sprzątać, bo ktoś sobie wywali śmieci, pralkę do lasu czy kanistry, no to jest bez sensu, no dbajmy o te lasy, bo to jest to takie nasze powietrze, takim naszą wolnością jest las. Dobra. Dobra. Ubranie ochronne. I teraz jak z saperki zrobić kilof? Robimy tak i mamy kilof. Proszę bardzo, saperko kilof. Ja tu się mogę okopać. Na przykład rosyjscy żołnierze, ruski żołnierz sił WDW saperkę, jeżeli ma stosową florę, warstwę na przykład czwartą, piątą, szóstą do ósmej, saperkę zawsze ma z tyłu, na dupie. Ponieważ WDW, rosyjskie siły powietrzno-desantowe, po wylądowaniu, po desancie marinowskim,